Siemanko, z tej strony Ipkis, I P Studio. Witam wszystkich w kolejnym odcinku Porad dla młodych raperów, wokalistów. Dla wszystkich tych, którzy będą posługiwać się swoim głosem do nagrań muzycznych. Dla wszystkich młodych, stażem, niedoświadczonych. Witam was serdecznie. Jeżeli wiesz, że twój głos brzmi inaczej, e, niż zakładałeś na samym początku, przetrenowałeś tekst na głos wielokrotnie, to najlepiej zrobić jeszcze jedną rzecz, e, która już przygotuje cię, można powiedzieć, w stu procentach do przyjścia do studia. Jest to banalna rzecz w sumie, a jak ważna. Bo nawet jeżeli powtarzasz ten tekst wielokrotnie, sto razy, to i tak nigdy w stu procentach nie możesz być pewny, jak go będziesz nagrywał, dlatego że puszczając play, no musisz mieć te miejsce na wdechy, więc w momencie wdechu ten tekst nie jest trenowany, możesz zrobić w innym miejscu wdech, możesz napisać tekst, który płynie cały czas, ale jedziesz go na setkę. A w studiu już zazwyczaj się tak nie robi, o tym w innym odcinku. Dlatego najlepiej, do czego oczywiście zachęcam, nagraj sobie wersję próbną. Wersję próbną w domowych warunkach, na najtańszym mikrofonie, na, naj-, na najtańszej karcie muzycznej, nawet na telefonie, jeżeli ma taką aplikację. Nagraj wersję próbną, ale porządnie, tak jakbyś już to robił w studiu, bo tylko w ten sposób przygotujesz się na wejście do studia i będziesz pewny, będziesz wiedział, co chcesz robić. Bo próbując w ten sposób, będziesz wiedział, że tutaj tekst może jest trochę za długi i przydałoby się go skrócić, tu ci brakuje od tego oddechu i nie dasz rady zrobić nic innego, tylko przerwy. Tu może zmienię tekst, bo jednak nie pasuje. Wszystkie te rzeczy możesz się dowiedzieć właśnie nagrywając wersję próbną, tak zwaną rybkę, tak zwaną wersję betę, prewkę. Nie wiem, jak chcesz, nazwij to nawet skarpeta. E, jakkolwiek, bylebyś to zrobił. Zachęcam, bo dzięki temu przyjdziesz już do studia na pewniaka. Osłuchasz się z tą wersją. Będziesz wiedział, jak ona leci. Więc przyjdziesz do studia i nagrasz to szybciutko. Dla mnie to jest trochę strata pieniędzy, moich pieniędzy, bo tak to byś powtarzał to trzydzieści razy w studiu, a tak to przyjdziesz, nagrasz pięć razy i będzie gotowe. Ale ja cenię wasz czas i dlatego zrobiłem ten poradnik. Jeżeli ci się podobają te rady, daj lajka, udostępnij, daj suba, poślij dalej. Ja jestem Ipkis, I P Studio. Zapraszam do następnego odcinka.